W ciągu krótkiego czasu mojej posługi misyjnej wśród ludzi z Kingtown próbowałem nauczyć ich tajemnic transformacji. Apatii w pasję, posłuszeństwa w niepodległość. Sądziłem, że nie pojęli. Lecz gdy zobaczyłem, co stworzyli Bako i jego grupa, niemal zapłakałem. Może ta ludzka powierzchowność zapomniała swojej historii, lecz odtworzyli ją intuicyjnie. Potrzebowali jedynie lekkiego pchnięcia, a ja? Ja jestem dumnym młodym ojcem. Udało im się. Frontowe wejście jest zbyt zatłoczone, nigdy tędy nie wejdziemy. Spróbujmy ludzkim. Każdy małpi budynek ma ludzkie drzwi. Nie są tylko dla ludzi. Używają ich służący i personel wszystkich gatunków. Ale termin pozostał. Stój! Ab! Tylko nie, znowu! To baran nazywa siebie lekarzem. Kim jesteś? Przyjacielem major. Straciła sporo krwi, ale zapewniam, była dobrze traktowana. Jasne, a ty ją zostawiłeś, by tam spłonęła. O raju, podziemne archiwa. Możliwe, że małpy i ludzie mieli więcej wspólnego niż sądziłem. Informowałem Radę o tym systemie wentylacyjnym, jeśli wybuchłby ogień. Bako! Dasz radę iść? Musimy cię stąd wyprowadzić. Nie. Bako, ona go zabrała. Alaja zabrała mi syna. Gdzie jest Alaja? Nie, nie wiem, wzięła dziecko na górę do swojego biura. Na szczycie drzewa? Co się stało? Ten dym. Co się stało? Kale, wyprowadź ją. Ja poszukam dziecka, a potem spotkamy się za miastem.
Bako nienawidzi mnie. Nienawidził mnie od chwili, w której odkrył, że zbroiłem jego córkę. Poczekamy tak długo, jak się da. Ale mnie potrzebuje. A Bako korzysta ze wszystkich dostępnych broni. Masz broń? Mam kaka przy sobie. Daj mi. To złoto! To artefakt religijny. W sytuacji, gdy stoisz pod ścianą, może być też łapówką. A! Powinnam cię zabić, łajdaku jeden. Zostawisz mnie tutaj? Lekarzu, lecz się sam. Popełniłem wiele błędów. Zabijałem małpy i ludzi, winnych i niewinnych. Wandy, przykro mi. To Kazimierz wpadł na pomysł z wykorzystaniem statku. Ale to ja zaaprobowałem atak. Chcieliśmy pokazać małpom, że choć nas wygnały z Showtown, jeszcze nie wyginęliśmy. A one już nigdy nie będą czuły się bezpiecznie. Człowiek! Dalej! Z drogi! Pięć pięter. Osiem. Dziesięć. Dziecko żyje. Zostaw ją. Bako, odłóż broń. Obaj wystrzelimy po razie. Nix. Wiesz, że tego nie zrobię. Zabieram dziecko. Nix nie strzeli, bo boi się trafić Alaję. Ma dokładnie inny plan. Wiesz, że nie mogę ci na to pozwolić. A ja? Dwadzieścia lat temu strzeliłem Nixowi w brzuch i nie udało mi się go zabić. Mój jedyny plan był ohydny. Ludzie, zatrzymajcie się natychmiast. Nic nie widzisz. A! Kale, daj mi broń. Lepiej większą łapówkę. To czyste złoto. Zatrzymajcie to sobie i pozwólcie nam odejść. Co to?
O Boże, co? Nazywam je świętymi granatami. Szybko, już niedaleko do punktu spotkania. Czemu to się skiepściło w tak szybkim tempie? Majorze, źle się dzieje już od sześciuset lat. Rada Miasta City Tree. Boże, ale jest szybki. Żaden człowiek nie da sobie rady w walce z gorylem. To niewykonalne. Mogę jedynie walczyć i modlić się. A, niech cię. Alajo, musisz stąd wyjść, jest niebezpiecznie. Świat nie jest bezpieczny. Niks. Jeszcze nie. Brrr. Major, twój pojazd. Śmiejący Jack. Jak go zmusiłeś, żeby nam pomógł? Normalnie, zapłacił mi. Bracie Kale? Hmm. Zakrwawiony. A granat? Wybacz, musiałem go użyć podczas nieplanowanej transakcji. Mieliśmy umowę. Nadal mamy. Słyszałeś kiedyś o starożytnej broni podskakującej Betty? Jak wrócisz, to pokażę ci, jak ją załadować. Major, miło powitać. Ależ będzie zabawa. Mam przekąski, karty, gry. Zamknij się. Och. Kale, znajdź go. Znajdź mojego syna. Dekadę później. Małpia Republika Mak. Kto mi powie, dlaczego tego dnia milczymy? To Dzień Republiki. Tego dnia spłonęło drzewo. Tak, smutny dzień. Ale wiecie, co cudownego jest w drzewach? Odrastają silniejsze i wyższe niż wcześniej. I dlatego też to dzień szczęśliwy. Bo od tego strasznego dnia w Mak zapanował pokój. Prawodawca! Prawodawca! Julian, wystraszyłeś mnie nie na żarty.
To skorak. Fiono, co za ignorancki termin, młoda damo, i dość niepasujący do ciebie. Przepraszam, prawodawco. Nienawidź tego, co ludzie robią, a nie ich samych. Nasza praca to uczenie ich, bycie dla nich przykładem. Już prawie południe. Złóżcie wszyscy ręce. Fiono, stań tu, koło Juliana. Uklęknijcie i pamiętajcie. Na wschód od Mak. Witaj w pułapce, szympansie. O raju, ale niespodzianka. Mam dla was radę. Na następny raz, gdy znów spróbujecie podkraść się do małpy, umyjcie się. Puls, spóźniłeś się. Wybacz, majorze, przynoszę dobre wieści od naszych nowych sprzymierzeńców. Czyli, że się zgodzili? W zasadzie tak. Chcą cię spotkać osobiście, by wymienić więcej podarunków. Złoty ma naprawdę gest. Do diabła, co to ma być? Pozwól, Kazimierzu, że to złożę. Dobra, odpowiedzią na tę propozycję jest tak. Złoty obiecał statki wypełnione bronią i zbrojami. Czyli chyba powinniśmy podzielić się wieściami. Ludzie! Posłuchajcie mnie! Czas odzyskać naszą planetę.